Seks. Od razu to budzi różne skojarzenia, ale seks jest bardzo ważną rzeczą w naszym życiu. Nawet jeżeli jest jakaś choroba, nawet jeżeli doświadczamy czegoś bardzo niemiłego, to w dalszym ciągu ten seks może chyba nawet wręcz uzdrawiać ludzi i dlatego wielu pacjentów właśnie pyta o te sprawy. Dziś mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać z panem profesorem, doktorem habilitowanym Ryszardem Piotrowiczem z Narodowego Instytutu Kardiologii, Państwowego Instytutu Badawczego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, no są choroby, również schorzenia kardiologiczne, a pacjenci pytają o seks.
No tak, to jest wbrew pozorom dosyć szerokie zagadnienie, bo pytają o seks. No co się za tym kryje i dlaczego oni pytają o seks?
No jak to dlaczego? No przepraszam bardzo, to jest jednak ważny element naszego życia, a oni nie chcą utracić, no właśnie tego, co jest dla nich bardzo ważne.
Tak, bo ja bym to jakoś bardziej elegancko nazwał, czyli realizacja życia intymnego.
A proszę bardzo.
Bo seks
O jak ładnie, panie profesorze, ale to tak już bardzo ogólnie. Ale dobrze, no umówmy się, że tak.
to nie tylko fizyczność, ale emocjonalność, stąd życie intymne wydaje mi się bardziej adekwatnym do szlachetnego pojmowania seksu. A co ma do tego kardiologia? No, bardzo wiele. Po pierwsze, to należy by zadać sobie pytanie, w czym problem? No w tym, żeby realizować to swoje życie intymne, czyli żeby mieć możliwości psychofizyczne. Bardzo ważne, psychofizyczne. Bo nie wystarczy realizować fizycznie pożycie seksualne, jeszcze trzeba do tego dołożyć pewnego rodzaju duchowość. I te dwa elementy, fizyczność i emocjonalność, czyli duchowość, decydują o naszej sprawności seksualnej.
To wszystko fajnie brzmi, ale panie profesorze, no ma pan często pacjentów, którzy no ledwie dyszą, wejście po schodach na pierwsze piętro to jest katastrofa, inne rzeczy też nie bardzo, a oni nagle o życiu intymnym. No to co z tym robić?
Większość moich pacjentów to nie są jeszcze tacy pacjenci, w skrajnych sytuacjach, w skrajnych postaciach chorób sercowo-naczyniowych. Większość pacjentów kardiologicznych są to zwykle ludzie w wieku, no nazwijmy to dojrzałym, ludzie, których na przykład spotkał zawał w kwiecie wieku i aktywności, jak mówimy teraz seksualnej, to właśnie seksualnej. I nagle po zawale powstaje pytanie, czy mogę, czy jestem w stanie, czy jest to dla mnie bezpiecznie i co na to moja partnerka? Odpowiem na pierwsze pytanie, czy mogę? Czyli czy istnieją możliwości fizyczne, techniczne, krótko mówiąc, czy nie mamy zaburzeń erekcji? Czy w ogóle, nie wiem jak to powiedzieć, żeby to było elegancko, ale czy jest...
No po prostu, czy to się w ogóle da wykonać?
Tak. No i tutaj jest bardzo ścisły związek przyczynowo-skutkowy między miażdżycą, chorobami serca, czyli na przykład zawałem, a impotencją. Jaki związek? Ano taki, że żeby nastąpiła sytuacja, w której jesteśmy w stanie realizować nasze pożycie seksualne, czyli żeby nastąpił wzwód, to muszą być sprawne naczynia. A okazuje się, że miażdżyca to ona nie tylko obejmuje naczynia wieńcowe, obejmuje naczynia mózgowe, naczynia kończyn dolnych, naczynia innych narządów, ale również naczynia, które decydują o technicznych możliwościach realizacji seksu, jakbyśmy to powiedzieli.
No i co? I wtedy pan mówi takiemu pacjentowi, no nie, proszę pana, no niestety, miażdżyca, koniec, nie ma pan żadnych szans.
Czyli, no nie, nie mówię, tylko uzmysławiam mu, że zaburzenia erekcji to jest konsekwencja choroby ogólnoustrojowej, czyli miażdżycy, i dysfunkcja śródbłonka, który nie decyduje nie tylko o funkcji naczyń wieńcowych, które decydują o funkcji serca, ale ten śródbłonek zawiaduje naszymi możliwościami w życiu seksualnym.
Nie?
I niewydolność tego śródbłonka, która jest konsekwencją rozwoju miażdżycy, odbija się na życiu seksualnym i na zaburzeniach erekcji. Mało tego, Bywa tak, że zaburzenia erekcji są pierwszym objawem miażdżycy. Co to znaczy? Że młodzi mężczyźni w wieku 40-45 lat mają problemy z realizacją swojego życia intymnego. No i zrobiono takie badanie. Tych wszystkich młodych, zdrowych ludzi, mężczyzn, którzy mieli tylko problemy z seksem, przebadano pod względem kardiologicznym, mimo że byli zdrowi teoretycznie. Okazało się, że 1/5, w niektórych badaniach nawet 30-40% z tych panów miała już zmiany w naczyniach wieńcowych, tylko choroba w tych naczyniach przebiegała bezobjawowo. Czyli jedynym objawem u nich były zaburzenia erekcji, a miażdżyca toczyła się również w naczyniach mózgowych, w naczyniach kończyn dolnych i w innych. Mało tego, okazało się, że zaburzenia erekcji wyprzedzają o 2-3 lata, już były takie badania, w około 60-70% przypadków wystąpienie pierwszych objawów choroby wieńcowej. Czyli zanim ktoś będzie miał bóle dławicowe, zanim dostanie zawału, to pierwszym objawem może być problem z życiem intymnym i zaburzenia erekcji. A po co ja to mówię? Po to mówię, żeby osoby, które mają problemy z erekcją, pomyślały o tym, czy przypadkiem ja nie choruję na chorobę wieńcową przy okazji. Krótko mówiąc, lekarz rodzinny, do którego, albo inny lekarz, urolog, do którego się zgłosi osoba z zaburzeniami, albo seksuolog, powinien sobie zadać pytanie, dlaczego ten człowiek ma zaburzenia erekcji? Otóż w 40% przypadków jest to konsekwencja miażdżycy, a jeśli do tego damy cukrzycę, to będzie to 70% przyczyn. Mało tego, zarówno miażdżyca, jak i cukrzyca mogą przebiegać bezobjawowo i jedynym objawem będą zaburzenia erekcji.
Czy coś się da z tym zrobić? Czy ten pacjent już jest w ogóle skazany? No trudno.
To najpierw skończę swoją myśl, jeśli pan redaktor pozwoli. I o co chodzi? Osoby z zaburzeniami erekcji trzeba przebadać pod kątem kardiologicznym, żeby wykryć u nich bezobjawową chorobę wieńcową. Trzeba przebadać pod względem profilu glikemii, bo cukrzyca też nie boli. Trzeba u nich co najmniej zmierzyć ciśnienie, bo z 4 osób z nadciśnieniem mężczyzn u 3 występują zaburzenia erekcji.
I to jest jeden element. A teraz co z tym zrobić? No właśnie. No trzeba pomóc pacjentowi. W jaki sposób? Powiem w ten sposób, że zebrali się urolodzy i wyświetlili czynniki ryzyka zaburzeń erekcji. Siedział tam kardiolog i ten kardiolog patrzy, że te czynniki ryzyka zaburzeń erekcji są identyczne jak czynniki rozwoju miażdżycy. Wniosek pierwszy. Żeby walczyć z zaburzeniami erekcji, trzeba walczyć z czynnikami ryzyka miażdżycy, bo początkowo są to zaburzenia w pełnym znaczeniu tego słowa, czyli jeszcze erekcja jest możliwa, ale nie w pełni satysfakcjonująca, a potem w ogóle nie dochodzi już do wzwodu, ponieważ miażdżyca tych naczyń, niewydolność śródbłonka jest tak wielka, że niestety jest pełna impotencja. Co robić? Ano walczyć z czynnikami ryzyka, a więc gospodarka lipidowa, waga, aktywność fizyczna, styl życia, rzucenie palenia papierosów. To wszystko, co zapobiega rozwojowi miażdżycy, pozwala zmniejszyć ryzyko rozwoju zaburzeń erekcji, która w końcu doprowadzi do impotencji. No dobrze, ale już jest po wszystkim. Jest po zawale, a chciałoby się jeszcze żyć.
No co właśnie robić w sytuacji zawału? Pacjent jest przerażony, zrozpaczony, często załamany.
Są dwa elementy tego. Pierwsze to obiektywna sytuacja, gdzie zaburzenia erekcji u takiego pacjenta są konsekwencją uogólnionej miażdżycy. Druga to jest zahamowania psychiczne. On po prostu się boi, mało tego, jego partnerka się też boi. W związku z tym nie ma jakiejś takiej harmonii w tym pożyciu. W związku z tym musimy podejść do tego z dwóch stron. Po pierwsze, zapobieganie rozwoju dalszemu miażdżycy, a po drugie, jakieś formy wsparcia psychicznego, nawet psychoterapii i tak dalej, i tak dalej. Trzecia rzecz, która jest u pacjenta kardiologicznego istotna, to leki kardiologiczne. Są leki kardiologiczne, które się posądza, czasami nie bezpodstawnie, że zmniejszają libido i powodują zmniejszenie możliwości seksualnych. No i wtedy kardiolog powinien te leki tak dobierać, żeby minimalizować leki, które wpływają na życie seksualne, przy zachowaniu konieczności realizacji terapii kardiologicznej.
No dobrze, no to pozostaje następna sytuacja. Jestem po zawale. To może najpierw powiem, jak długo trzeba się wstrzymać, jeśli jesteśmy w stanie. No, jestem po zawale, tydzień, jestem chętny, czuję w sobie moc. Niestety, 6 tygodni po zawale należy zrezygnować do 6 tygodni z realizacji życia intymnego, nawet jeżeli nie mamy problemów z erekcją.
Ale dlaczego?
Dlaczego? No bo jesteśmy po zawale, organizm przeszedł szok, musimy jeszcze panować w dużym stopniu nad swoimi emocjami i nad wysiłkiem fizycznym. I tu nie ma sprzeczności z tym, że proponujemy pacjentowi po zawale rehabilitację kardiologiczną, której elementem jest wysiłek fizyczny, a tym, co mówiłem, ponieważ realizację rehabilitacji kardiologicznej i stopień obciążenia wysiłkiem dostosujemy do wyników próby wysiłkowej, czyli parametryzujemy wysiłek. A proszę mi powiedzieć, jak można sparametryzować aktywność seksualną, kiedy jest wysiłek, emocja, czasami stres. Nie zapanujemy nad tym. W związku z tym 6 tygodni po zawale niestety takie mamy zalecenia, żeby wstrzymywać się od intensywnego przynajmniej życia seksualnego.
A potem właśnie co dalej?
A potem zależy, w jakiej jesteśmy kondycji. Są pacjenci, którzy bez problemu wracają do swojego życia seksualnego, ale są niektórzy, którzy nie mają takich możliwości, bo po prostu miażdżyca jest tak daleko posunięta, że są praktycznie impotentami. I co my wtedy możemy dla nich zrobić? Po pierwsze, tak jak powiedziałem, pełna gama działań związanych z zapobieganiem rozwoju miażdżycy. Po drugie, są również leki, które wpływają na funkcję śródbłonka naczyń, które decydują o wzwodzie. Broń Boże, przeciwwskazane są afrodyzjaki. Leki, o których mówię, to może to zabrzmi za bardziej naukowo, ale powiem, to inhibitory 5-fosfodiesterazy. No i teraz dlaczego, jak te leki działają? Te leki działają, żeby to uprościć, w ten sposób, że nawet w przypadku niewydolności śródbłonka i niewielkiej zdolności śródbłonka naczyń, o których teraz mówimy, do wydzielania tlenku azotu, one tak wpływają na metabolizm tlenku azotu, że tego tlenku azotu jest więcej. A jak jest więcej, to może to spowodować zwiększone prawdopodobieństwo uzyskania wzwodu. Jakie to są leki? Nazwa chemiczna to jest sildenafil bądź tadalafil. Ale uwaga, mamy do czynienia z pacjentem kardiologicznym. Pytanie. Dobrze, umożliwimy mu funkcjonowanie, ale czy to jest dla niego bezpieczne? Bo tutaj dochodzimy do tego, że mamy różnych pacjentów, sprawnych fizycznie, bądź z zaawansowaną już chorobą serca, bądź z początkami niewydolności serca i tak dalej, i tak dalej. No i w związku z tym podzielono pacjentów, u których aktywność seksualna jest możliwa bądź spontanicznie, bądź dzięki farmakoterapii, na tych o grupy małego ryzyka, czyli mogą realizować tą aktywność seksualną, jeśli są w stanie to sami, jeśli nie, to przy wspomaganiu farmaceutycznym. I na pacjentów umiarkowanego ryzyka, którzy muszą być dobadani jeszcze i być zakwalifikowani do grupy albo małego ryzyka, albo wielkiego ryzyka. I ta grupa dużego ryzyka to są pacjenci, u których niestety jako kardiolodzy musimy powiedzieć, nawet jeśli pan jest w stanie realizować życie seksualne, to dla pana stwarza to niebezpieczeństwo dla pana zdrowia i życia. I to jest ta grupa, no można powiedzieć, trochę nieszczęśników. Ale to jest grupa, która jest w mniejszości. Pozostała grupa może dzięki farmakoterapii, wsparciu psychologicznemu i prewencji miażdżycy realizować życie intymne. Dlatego zanim ktokolwiek cokolwiek zacznie próbować, jeśli chodzi o farmakoterapię, mówię, afrodyzjaki absolutnie przeciwwskazane, ale teraz bez recepty można dostać również leki, o których mówiłem. Nie wolno, moim zdaniem, samemu rozpoczynać, będąc po zawale bądź chorując na chorobę wieńcową, rozpoczynać aktywności seksualnej, biorąc spontanicznie, bez kontroli te leki. Zawsze należy poradzić się kardiologa, który określi, do której grupy należymy. Jeśli trzeba, to zbada, wyjaśni, określi naszą wydolność i powie, czy spontaniczna aktywność seksualna, bądź taka, którą umożliwiają leki, ale nie afrodyzjaki, czyli właściwie też taka naturalna, jest niebezpieczna dla naszego zdrowia, czy jest bezpiecznie.
Panie profesorze, bardzo dziękuję. To jest naprawdę wspaniała rzecz, czyli jest nadzieja nawet w sytuacjach dosyć trudnych. Bardzo dziękuję panu za rozmowę, bardzo ciekawą i bardzo chyba ważną dla wielu pacjentów.
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zechce się Pan podzielić swoją wiedzą na ten temat, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.